A ty mu całą, a ty mu całą taką historię opowiedziałeś?
Ciężka praca. No dobrze, no co? Ciężka praca popłaca, więc nie biorę.
Bierz taliś.
Chcesz minisa?
Nie chcę.
Chłop pod nami.
No. A, amo nie ma, dawaj go. Ej, Renegade Raider! Co jest?
Nie zabijaj, nie zabijaj, nie zabijaj!
Niesamowite, niesamowite.
Popatrzmy na nią!
Dobra.
Jesteście chorzy.
E, ty chłop! Musiałem.
Jesteście lekko dziwni.
Wale. Na, na, napa napatrzyłeś się?
<laughs> No, napatrzyłem się.
To gitara.
Jestem usatysfakcjonowany, masz tu minisa.